Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moi drodzy, przed chwilą nagrałem filmik, który ostatnio dla Was poleciał, o chwastach, które właśnie zbieram. I dosłownie od razu nagrywam drugi, żeby powiedzieć parę słów na temat gleby w szklarni mojej, jak była przygotowywana i dlaczego teraz jest taka, a nie inna, bo tam się pojawiły różne takie pytania, różne takie też, można powiedzieć, troszkę zarzuty jakby permakulturowe, że to nie tak zrobiłem jak trzeba. Wpadłem na pomysł, obiecałem przy ostatnim filmie, że zrobię taki filmik jak dziś, więc robię. Moi drodzy, w szklarni glebę przygotowywałem inaczej niż w grządkach podwyższonych. W grządkach podwyższonych robiłem sobie także kładłem tekturę na ziemię normalnie, na te wszystkie chwasty, trawy, co tam rosły. Nic nie robiłem z nimi, tylko położyłem tekturę. No, postawiłem grządki i po prostu uzupełniałem najróżniejszymi materiałami, jakie mi się udało uzyskać. Zwykle to były bardzo jałowe materiały, bo na tamten czas, kiedy te grządki budowałem, to nie miałem dobrego kompostu. Nawet teraz nie mam dobrego, tam cały czas jest jeszcze taki jaki jest. No. I proszę Państwa, różne warstwy, różne tam szły. Trociny, komposty takie nie do końca przerobione, zrębki, słoma, trochę ziemi, jakiś, jak znalazłem obornik, czy jakąś taką próchnicę jakby z lasu. Cokolwiek co było, to tam wrzucałem. No i to nie było dużo pracy wtedy, bo nie trzeba było tego wszystkiego przekopywać, pozbywać się tych chwastów. I to była dobra metoda, bo jeżeli na trawę rzucamy, na chwasty rzucamy dużą ilość, na przykład 30 cm czy 40 jakiejś materii, to raczej mała szansa jest, żeby z tej trawy tam coś się przebiło przez tę tekturę, przez to wszystko, zanim ta tektura się rozłoży, to minie pewnie z rok czasu. Przy takiej mało żyznej glebie, gdzie tam dżownic mało, to tam mało co pracuje i przez dłuższy czas ona po prostu jest, ta gleba taka przykryta. I to wszystko sobie ginie, te materiały od góry wraz z deszczem przechodzą w dół, jakieś składniki odżywcze rozkładają się i tak dalej. To wszystko sobie pięknie działało, ale w szklarni postanowiłem zrobić inaczej. Jest taki film z przygotowania gleby o szklarni, gdyby ktoś chciał obejrzeć, to zapraszam. Zawsze jak wpiszecie na przykład przygotowanie gleby w szklarni w Szumilesie, taki dopisek, to wam znajdzie. Także jakby ktoś był zainteresowany, ale w skrócie powiem tak, tutaj przede wszystkim zrobiłem jedno wielkie przekopanie, co w permakulturze wydaje się dziwne, nie? Że pozbywamy się tych roślin, co tu rosły wcześniej.
że wyrzucamy je stąd w ogóle, nie zostają tutaj, nie kompostują. Ludzie czasami do mnie piszą, no tak, ale grzyby, pleśnie, te wszystkie powiązania, które powinny być w glebie, naruszyłem przez to, że przekopałem tutaj tę glebę, wyrzuciłem stąd dużo składników odżywczych, jeżeli chodzi o te właśnie wszystkie chwasty, które teraz też wyciągam i na kompost wyrzucam. To wszystko jest prawda, ale no, ma to pewien kontekst, wiecie, w szklarni jest trochę inaczej. Ja tutaj nie nadsypywałem bardzo grubej warstwy gleby, bo wysypałbym, widzicie, że i tak już jest tu niedobrze, bo to jest drewniana podwalina, ona powinna być wyżej niż jest gleba, bo tak to chłonie wodę stąd i może się no, szybciej rozłożyć, tak? Więc musiałem się troszeczkę podkopać, więc po pierwsze musiałem wywalić trochę ziemi. My mamy ziemię, jeżeli ktoś nie wie, piątej klasy, piaski same, więc ta gleba nie jest dobra, ani nie jest taka, żeby zatrzymywać wodę, ani nie jest odżywcza. Nic ciekawego tu w niej nie ma i trzeba było się troszeczkę jej pozbyć na rzecz kompostu. Trochę tutaj takiej próchnicy przywiozłem, trochę jakichś trocin nawet, tego obornika i tak dalej. Tutaj no, kilka rzeczy było wysypywanych, nie jakichś takich super żyznych, ale było wysypywanych. Można powiedzieć, że przygotowałem w sposób taki bardziej powszechny, tradycyjny, kiedy to ludzie wszystko przekopują do góry nogami. Dlaczego, jak tu śmiał człowiek, co tam niby coś o permakulturze czasem gada, takie kroki poczynić. Otóż, no może wam najpierw pokażę w ogóle, jak ta gleba u mnie wygląda. Albo dobra, opiszę. Dlaczego? Moi drodzy, chwasty, jakie tutaj były, to były jeżyny. To jest okropne dziadostwo, które u mnie tak przerasta wszystko, że to coś strasznego. Do tego kruszyna, bardzo taki, no to jest takie drzewo, krzew można powiedzieć, bardzo inwazyjne, strasznie mocno się trzyma w ziemi, ciężko to wyrwać i jak się skosi jedną gałązkę, to wyrastają trzy na jej miejsce najchętniej. No po prostu ja nie chciałem takich roślin tutaj w szklarni. Dlatego postarałem się wyrzucić to wszystko i okazuje się, że mi się to nawet udało. Po prostu nie mam w tej chwili tutaj jeżyny ani kruszyny w tej szklarni. Zrobiłem to dosyć tak porządnie. Do tego nawiezienie tych wszystkich nowych materiałów spowodowało to, że ta gleba zaczęła się tutaj budować. Tutaj mamy przykład, gdzie mogę wam pokazać, bo tutaj nie mam nic wysiane jeszcze póki co, jak ta gleba wygląda. Teraz tak wygląda gleba w tej chwili. Ja jej nie przekopuję w ogóle, nigdy.
I jak się nawet podkopiemy kawałek dalej, tu mamy o dżdżownicę. Nie jakieś, o tu mamy drugą. Nie jakieś wielkie, bo to są moje szumileśne dżdżownice, więc są małe, ale wariaty takie, no, pracowite. <laughs> Jak się tu podkopujemy, nie ma nic. Czasami jeszcze nornice tutaj spulchnią, <laughs> ale zobaczcie, ja się tam podkopuję. Ta gleba nie jest jeszcze najlepsza, to jest bardzo dużo piasku, ale popatrzcie, jak ona tam dalej, o, ja w ogóle nie muszę mieć szpadelka, żeby się pod nią tutaj podkopać. Tu mam już w tej chwili ze 30 cm takiej czarniejszej ziemi. Jeszcze jest mało w niej tak naprawdę składników odżywczych i materii organicznej, ale jest i ja mogę sobie w niej tak kopać. Ona nigdy tutaj już nie była przekopywana podczas tego, jak już użytkuję ją, a nie przygotowywałem. I teraz a propos tych wszystkich połączeń w glebie i tak dalej. Moi drodzy, teraz jest tego zapewne więcej niż było tutaj na początku, dlatego że połączenia grzybowe, bakterie, to wszystko się tutaj rozwija. Ja już tego nie przekopuję, więc to już od jakiegoś czasu rozwija się. Wraca tutaj i to wraca w wzmożonej ilości, dlatego że zostały dorzucone różne tutaj no, materiały, do tego przyszły dżdżownice z kompostu, tak jak widzicie czasami gdzieś tam, nie ma ich tu jakoś strasznie dużo, ale trochę jest. I no ta gleba zaczęła tutaj żyć, robią się powiązania. Specjalnie dla Was tutaj wykopałem kawałek więcej, żeby pokazać, ale zwykle jak cokolwiek robię z tą glebą, to jedyne co robię, to troszeczkę tak o, gdzieś tam wzruszę na 5 cm maksymalnie, żeby się pozbyć chwastów i przywożę co roku kolejne warstwy kompostu. Po prostu kładę taką metodą, można powiedzieć trochę no dig, no, modnie nazywaną. Zwyczajny kompost, no, przywożę i tutaj dowalam, ewentualnie jak mi się nudzi i nagrywam dla was, skupiając się na gadce, a nie na tym, co robię, to sobie tak właśnie o, staram się troszeczkę gdzieś tam ją tak delikatnie przemieszać, ale to nie jest jakieś wielkie kopanie. Może wam pokażę, jak wygląda gleba u nas, taka rodzima. To jeszcze wygląda teraz bardzo dobrze, bo ja podlałem, nie? Jakąś godzinę temu, więc troszeczkę może, że tak powiem, oszukałem. Tutaj w grządkach bardziej będzie widać taką glebę podobną trochę do tej w szklarni. Ona, jak widzicie, jest suchawa z wierzchu. Tutaj jest nieprzykryta akurat, więc dobry przykład, żeby pokazać. Jeszcze jest w niej bardzo dużo piasku, no bo ten piasek jest tą rodzimą glebą, ale jak widzicie, Dlatego jest go najwięcej, ale jak widzicie, podkopać się nie ma problemu. Tu już się zaczęły jeszcze korzenie jakieś tam z porów z zeszłego roku. Podkopać się nie ma najmniejszego problemu tutaj. Jest taka ciemniejsza już, wilgotniejsza, pulchna ta ziemia. No tak ona wygląda bez podlewania. Tam może troszeczkę oszukałem, chociaż w szklarni chyba najlepsza ta gleba jest, najbardziej tam o nią jakby dbałem. A zaczynaliśmy od czegoś takiego, co tutaj jest. To jest nasza gleba rodzima. O, dzień dobry. To jest nasza gleba rodzima. Tak ona wygląda. Piasek, w którym też stosunkowo łatwo się teraz kopie, bo tu ostatnio rozwalałem to miejsce. Ale jak jest ubity, to normalnie taki kamień prawie. No i widzicie, jak to jest, że starczy troszeczkę tutaj pokopać i nawet wilgoci nie trzyma za bardzo, nie? Dlatego, moi drodzy, nie bójcie się kopać, jak coś przygotowujecie. Nie bójcie się tych wszystkich zasad takich na początku, bo niektóre są moim zdaniem zbyt restrykcyjne. Jest taka książka Permakultura Seppa Holzera i tam niektórzy mogą się bardzo zniechęcić do niej, dlatego że on bardzo dużo przekopuje w ogóle koparką. Zmienia całkowicie. Moi mili, kamera mi się przegrzała od tego mojego gadania. Usłyszałem tylko pik, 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 zamknij japę, wyłączam się. O, jaszczurka mam. Widzicie ją? Tam dziadek idzie. Dobrze, proszę pani, dobrze. Zwinka zasuwa, patrz ta. Widzi ta? Widzi ta? Ale widzi ta? Ale czy na pewno ją widzi ta? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. To chyba samiec taki jest zielony, nie? Z tego co pamiętam. Dzień dobry. Siedź tu, siedź. Wżeraj te ślimaki. Pytacie czasami o ślimaki. Czy mam? Prawie że nie mam. Właśnie prawdopodobnie między innymi dlatego, że mam jaszczurki. Ale wracając do tematu, wyłączyło mi kamerę z przegrzania. Zdążyłem w międzyczasie wypielić, dokończyć poprzedni film dla was. I jeszcze trzy słowa na temat tego Seppa Holzera i w ogóle całego przekopywania tej gleby w szklarni. Moi drodzy, Sepp Holzer ma taką książkę Permakultura Seppa Holzera. Jeśli nie czytaliście, to polecam przeczytać, bo to jest jedna z łatwiejszych książek, takich bardziej przystępnych książek o permakulturze, bo niektórzy to już po prostu takie wymyślają cuda, że ciężko się to czyta, nawet język jest bardzo skomplikowany, nieprzystępny, ale on ma bardzo taką przystępną książkę. On tam bardzo dużo opisuje, jak przekopuje. Ciągle koparka to jego jest ulubione narzędzie. Ciągle, wiecie, tą koparką, o, w międzyczasie może tę glebę wam pokażę. Ciągle wszystko koparką zmienia teren i tak dalej. No i przy takich bardzo restrykcyjnych zwolennikach permakultury, którzy to jest taki jakby nauk dziwny wpadli udowadniania, że tylko tak, a nie inaczej można. On uchodzi za człowieka, który nie jest właśnie od permakultury, ale znowu Ja wam polecam, żebyście właśnie tak troszeczkę otrzeźwieli, to polecam wam przeczytać tę książkę, żebyście zauważyli, że nie zawsze to jest takie fajne. Znaczy, żebyście się nie bali po prostu właśnie przekopać czasem jakiegoś miejsca na początku. Ja nie mówię, że później, bo później to jest niewskazane, później to się niszczy te wszystkie powiązania grzybów, które się odbudowały i tak dalej. Ale na początku, jak macie taką glebę, jak ja tutaj, widzicie mnie, <laughs> zarośniętą, twardą, nie wiem, jakąś gliniastą, pełno takich starych korzeni, no jakichś takich bardzo mocnych chwastów i w ogóle, to warto czasami się pozbyć tej gleby trochę, wykorzystać ją do kompostu, porozrzucać gdzieś, a stworzyć nową na bazie materiałów organicznych, naturalnych i mamy wtedy bardzo, bardzo ciekawą glebę. Moi drodzy, tu wam porównam taką glebę z grządki. Tu wyjmę spod spodu, żeby była trochę moksiejsza. Nasza ziemia, rodzima, piasek. Trochę cień pada, tak dziwnie widać, ale no... O, tak pokażę może. Piaseczek. Potem gleba z grządki, taka już troszkę lepsza, ale też na bazie dużo tego piasku. Tu jakieś korzonki jeszcze z zeszłego roku zostały. Takie rzeczy to się zostawia. One sobie tam się rozkładają. I grządka, znaczy grządka, ziemia ze szklarni. Troszeczkę mokra jest, bo tam podlewałem, więc jeszcze lepszy ten kolor, ale chyba widać dosyć duże różnice, zwłaszcza tutaj, prawda? Między czymś takim a czymś takim. To się zbija, można powiedzieć, w grudkę, ale jest takie, że łatwo się rozbija, czyli jest pulchne, ale trochę kleiste, a to, no to jest po prostu piach, no i nic poza tym. Dlatego warto się trochę postarać i tę glebę przygotować. I tak jak mówię, jeżeli nawet jesteście zwolennikami permakultury, a jak nie wiecie, co to jest, to zachęcam do zainteresowania się tym tematem, bo ja ciągle ją polecam, ale czasami wam pokazuję, że nie wszystkie takie bardzo restrykcyjne, że tak powiem, zasady są takie wspaniałe. Tak, to chyba mówię prawdę albo kłamię, już nie wiem sam. Po prostu ja jestem bardzo zadowolony, że w tej szklarni dosyć sporą część tego piasku, jakby nie było bardzo jałowego.
Znowu Niemcy? Znowu Niemcy? Nie, to chyba te drugie z drugiej strony.
Nie będę się wyrażał. Jestem zadowolony, że wyrzuciłem sporą część piachu, który poszedł zresztą na kompost. Te wszystkie korzenie poszły na kompost, te wszystkie materie, co tutaj były, troszeczkę stąd tego zabrałem, uzupełniłem lepszymi materiałami. Tamte się skompostowały, wymieszały, przyszły tutaj prawdopodobnie też z powrotem. Nie mam jeżyn, nie mam kruszyn, mam dosyć czysto tutaj. Jest trochę chwastów, bo zawsze w kompoście jakieś tam zostaną.
Jakby się człowiek nie starał, to i tak często coś tam jeszcze zostanie, ale gleba jest naprawdę całkiem, całkiem przyzwoita. Jej brakuje jeszcze wysycenia takimi składnikami, wiecie, no jak azot, fosfor, potas, tak żeby jakby więcej jeszcze tego wszystkiego tutaj było. Ale jeżeli chodzi o samą strukturę tej gleby, o to, jak ona tutaj trzyma wodę, jaka jest miękka, jak się układa, jak się w niej, że tak powiem, tutaj sadzi, sieje i tak dalej, to już jest całkiem przyzwoicie. Jak widzicie, tu jest jeszcze wiele takich elementów twardych, jakichś takich nierozłożonych, bo no, nie muszą też być rozłożone, na przykład pod pomidory. Jak macie bardzo dobrze przerobiony kompost, to ziemia wygląda tak jak bez tych dodatków, jest wszystko w porządku. Tu jakiś piasek nawet jeszcze się dostał, jakaś glina, czy coś, trochę gliny właśnie było na początku, żeby... Ta glina nie jest taka bardzo potrzebna tak ogólnie w glebie, bo jak jest dużo materii organicznej, to można z niej zrezygnować, ale na początku jak tej materii nie ma, to trochę gliny warto dodać, lepiej trzyma wilgoć. Ja jestem naprawdę zadowolony ze struktury tej gleby, jaką notabene, nie chwaląc się, ale no sam tutaj stworzyłem, bo inaczej byłby tutaj jeden wielki piasek. Postaram się, bo nie wiem, czy umiem tam w rogu wkleić, ale postaram się Wam zamieścić link do tego filmu z przygotowania gleby w opisie po prostu filmu. To tam będzie link do tamtego filmiku, możecie sobie go obejrzeć, polecam. I do tego dodać fakt, że tutaj jeszcze po tym zrobieniu tej gleby, no jeszcze ze 2 czy 3 razy było dodawane kompostu. Teraz jedyne co robię, to właśnie czasami tak ją delikatnie tylko z wierzchu, bo wybieram chwasty i co roku dodaję 4, 5 taczek kompostu, zależy ile mam. I to jest wszystko i całkiem przyzwoicie tutaj wszystko rośnie, bez używania póki co nawozów sztucznych czy oprysków. To jako tako to jest. Nie mówię, że tutaj jakieś kokosy wielkie, bo to trzeba się też tym zajmować trochę, jak są pomidory na przykład, ale te 70 kg pomidorów zdrowych się co roku przynajmniej zbiera. Do tego inne, widzicie, warzywa tutaj całkiem ładnie wybarwione. Będzie fajnie, będzie dobrze w tym roku. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny filmik, który prawdopodobnie będzie o właśnie gnojóweczkach pierwszych w sezonie. Późno te gnojóweczki, bo późno się zaczyna sezon, kurczę, kwiecień nas trochę przymroził. No ale już się zaczyna. Do zobaczyska. Jak macie jeszcze jakieś pomysły na budowę gleby w szklarni, dajcie znać. Nawozy zielone można używać. Trzeba mieć czas na to, bo nawóz zielony to wysiewamy, potem go ścinamy, zostawiamy albo lekko przekopujemy, przegrabiamy raczej bym powiedział. No różne są jeszcze inne sposoby. Ja nie ze wszystkich korzystam też z braku czasowych możliwości. Jak macie takie czasowe możliwości, żeby napisać komentarz i coś doradzić innym, dajcie znać. Będę wdzięczny. Sam skorzystam z tych porad w Jednej wolnej chwili, jaką tylko znajdę. Najszybszej, jak to powiedzieć? Kurde, słów mi brakuje. Tej, no, najszybciej znalezionej? Najbliżej, co będzie? Jakiegoś dobrego słowa mi brakuje. W każdym razie skorzystam. Do zobaczyska. Pa, pa.